Jeżeli chcesz stworzyć kampanię na Facebooku, które faktycznie sprzedają, to najpierw musisz odpowiedzieć sobie na jedno okrutnie ważne pytanie. Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. Dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o tym, jak brzmi to pytanie. Zaczynajmy. A więc to pytanie, na które musisz sobie odpowiedzieć, żeby Twoje kampanie reklamowe rzeczywiście mogły być skuteczne, brzmi: co ja z tego mam? Musisz tak naprawdę wejść na chwilę w buty swojego klienta i zadać sobie to pytanie, patrząc na swoją reklamę. Co ja z tego mam? Co tak naprawdę sprawia, że powinienem kupić ten produkt, czy zamówić tą usługę, czy kliknąć w tą reklamę, czy cokolwiek, co tak naprawdę chcesz, żeby zrobił Twój potencjalny klient. No i o co tu chodzi? Chodzi o to, że mamy coś takiego jak U V P, czyli Unique Value Proposition, czy też U S P, Unique Sell Proposition. I to są takie unikalne wartości, takie unikalne punkty, które możemy wykorzystywać, żeby sprzedawać nasz produkt. Czyli chodzi tutaj tak naprawdę o dowolny powód, który wyróżnia nas w jakiś sposób na tle konkurencji, który sprawia, że warto kupić nasz produkt. Przykładowo, dobrym U V P na, powiedzmy dla doradcy podatkowego mogłoby być, że gwarantuje Ci, że obniży podatki w Twojej firmie, wynajdując jakiś bardziej optymalny model rozliczenia, a jeżeli tego nie zrobi, to na przykład zwraca Ci pieniądze, czyli po prostu albo zaoszczędzisz na podatkach, albo nie płacisz za usługę. No i to jest w tym momencie bardzo mocne U V P, dlatego że um, tak naprawdę dla klienta no to jest zerowe ryzyko, no bo jeżeli oczywiście tylko ufa Twojej firmie, że faktycznie tak się stanie, no to widzi, że jeżeli się uda, no to w tym momencie będzie płacić mniejsze podatki, zapłaci też Tobie jako temu doradcy, ale tak naprawdę wyjdzie na plus, a jeżeli nie, to nic nie traci. No i to mogłoby być bardzo mocne U V P, dlatego że czymś takim bardzo łatwo jest przekonać naszych klientów do tego, żeby po prostu nam zaufali. Czy na przykład wszelkiego rodzaju aplikacje, czy jakieś SaaSy, jakieś programy, które oferują pierwszy miesiąc próbny za darmo, no to również jakby bariera wejścia jest bardzo niska. No i dla każdego produktu trzeba byłoby znaleźć taki powód, dla, dla którego rzeczywiście ktoś miałby kupić, e, kupić ten produkt, a nie na przykład kupić coś innego, albo dlaczego ktoś powinien kupić od Ciebie, a nie od konkurencji. No i to jest właśnie to pytanie, o którym mówiliśmy sobie wcześniej, czyli co ja z tego mam, czyli takie w praktyce przedstawienie tego U V P. Czyli możesz wejść w buty swojego klienta, przeczytać jeszcze raz tekst swojej reklamy i zastanowić się, co ja z tego mam. Czyli na przykład jeżeli ktoś pisze w reklamie, że nasze produkty łączą najwyższą jakość, no to już w ogóle jesteśmy straceni, bo jakość tutaj jakby nie odgrywa żadnej roli, dlatego że wszystkie firmy twierdzą, że są najlepszej jakości. Natomiast jeżeli byśmy to poparli w jakiś sposób, na przykład tym, że no nie wiem, jesteśmy najlepiej ocenianą restauracją w Warszawie, no to to już brzmi zupełnie inaczej, bo to nie jest tylko najwyższa jakość, tylko faktycznie jakaś tam najlepiej oceniana restauracja. Jeżeli byśmy to na przykład jeszcze poparli jakimś konkretnym rankingiem, czyli na przykład najlepiej oceniana restauracja według TripAdvisora w Warszawie, no to to już brzmi zupełnie inaczej. To już jest w jakiś sposób unikalne, ale to jeszcze nie jest wartość, dlatego że gdyby wszystkim zależało na tym, żeby chodzić do najlepszych restauracji w Warszawie, no to chodziliby tylko do jednej, czy tam dwóch, trzech, w zależności od tego, jaki ranking wybierzemy, a nie chodziliby w ogóle do tych tańszych, czy do tych, które być może serwują jakiś inny rodzaj jedzenia. No ale i tak już tutaj jesteśmy bliżej tego, o co nam chodzi, no bo jest to jakaś, jakiś wyróżnik na tle konkurencji. No i na przykład jeżeli mamy restaurację, to takim U V P mogłoby być coś w stylu, że no nie wiem, powiedzmy, ja teraz wymyślam całkowicie, ale dajmy na to, można byłoby wprowadzić jakiś ciekawy produkt, dajmy na to, nie wiem, peruwiańską wołowinę, <laughs> coś w tym stylu. I moglibyśmy się wtedy promować, nawet jeżeli ta wołowina nie jest jakoś szczególnie lepsza niż inne rodzaje wołowiny, ale można byłoby ją wtedy promować jako, że jesteśmy jedyną w Polsce restauracją, która serwuje peruwiańską wołowinę. Jeżeli nigdy nie jadłeś peruwiańskiej wołowiny, to możesz ją spróbować tylko i wyłącznie w naszej restauracji. Tutaj możesz sprawdzić naszą lokalizację. No i to już zupełnie inaczej brzmi. Ale teraz jakby zejdźmy na chwilę bardziej na ziemię, no i zastanówmy się dla takich firm bardziej codziennych, jakie faktyczne U V P moglibyśmy znaleźć. No i na przykład dużo osób, które promują w jakiś sposób, powiedzmy, suplementy diety, no to pisze o tym, jaki jest, nie wiem, aminogram w tym białku, czy na przykład, że dobrze się rozpuszcza, czy powiedzmy, że nie wiem, to jest najwyższej jakości białko, cokolwiek to znaczy, czy na przykład wymieniają różnicę między tym, że to jest, nie wiem, jakiś tam izolat, hydrolat, czy jakieś inne rodzaje tego białka, no a dla przeciętnego klienta, który się być może nie zna, to raczej nie ma większego znaczenia. No jakby co ja z tego mam, że to ma wyższy aminogram na przykład od innych białek dostępnych na rynku. No i wtedy musimy się zastanowić, co faktycznie przekonałoby takiego klienta i na przykład możemy mu powiedzieć, że powiedzmy, co ty faktycznie z tego masz. No nie będziemy pisać o tym, że jest większy aminogram, tylko że dzięki naszej odżywce rzeczywiście będziesz mieć efekty i te efekty twoich, twoich treningów, twoich ciężkich treningów, twojej ciężkiej pracy włożonej w to, żeby mieć, nie wiem, lepsze ciało, będziesz mieć szybciej niż stosując inne odżywki. Jeżeli na przykład jeszcze masz jakieś badania na to, że faktycznie są lepsze efekty takiej odżywki, a nie innej, no to już w ogóle jesteś, jesteśmy w domu, no bo to już jest bardzo mocne U V P i do tego jeszcze wiarygodne. Czy na przykład, nie wiem, jeżeli promujemy powiedzmy agencję marketingową, no to U V P w tym przypadku, właściwie nawet nie tyle U V P, co taką korzyścią, jaka faktycznie płynie z tego, że nasz klient miałby podjąć z nami współpracę, jest to, że finalnie ma, w teorii przynajmniej, ma mieć więcej pieniędzy. Czyli to jest taka bardzo ważna, bardzo silna korzyść, jaka przekonuje bardzo dużo ludzi, dlatego że po prostu no, każdy chce <laughs> prawdopodobnie mieć albo więcej pieniędzy, albo więcej czasu. Więc jeżeli nasze rozwiązania wprost przekonają go do tego, że dzięki temu będzie mieć więcej pieniędzy, bo na przykład zainwestuje w rozwój swojej firmy, albo na przykład wydeleguje jakieś codzienne taski zewnętrznej agencji, dzięki czemu będzie mieć po prostu więcej czasu dla siebie, no to to już jest faktycznie dobra odpowiedź na pytanie, a co ja z tego mam? Więc jeżeli Twoje reklamy w jakiś sposób odpowiadają na to pytanie, po prostu zastanów się jeszcze raz, spójrz na nie z boku, spójrz na nie jakby wyobrażając sobie, że jesteś swoim klientem i zastanów się, co ja faktycznie z tego mam. Czy Ty, gdybyś zobaczył własną reklamę, ale powiedzmy w wydaniu innej firmy, to czy rzeczywiście przekonałaby Cię do tego, żeby w nią kliknąć? Jeżeli tak, to jesteśmy w domu, a jeżeli nie, to po prostu warto zastanowić się nad tym, co zrobić, żeby być może jakoś zbudować tą wartość, żeby zbudować jakąś taką silną korzyść, jaka płynie z wykorzystywania Twojego produktu. No i też często jest tak, że na przykład mamy już jakąś taką wartość, jakąś taką korzyść, która faktycznie bardzo mocno płynie z wykorzystywania naszego produktu, typu, nie wiem, będziesz lepiej spać w nocy, będziesz dłużej żyć, przestaną cię boleć plecy na przykład. No to są takie bardzo mocne wartości, których, na których faktycznie ludziom zależy. Tylko być może nie komunikujemy tego w dobry sposób. Dajmy na to, nie wiem, sprzedajemy poduszkę, która sprawia, że, nie wiem, na przykład nasze kręgi szyjne tak dobrze się układają w nocy, nie wiem, w jakiś naturalny sposób, że na przykład po takiej nocy jesteśmy wyspani i nie boli nas kręgosłup. No to to jest bardzo mocna wartość, ale na przykład są firmy, które mają tego typu produkty, a promują je tekstami, że to jest najlepsza poduszka na rynku, najwyższej jakości i w dobrej cenie. No to to nikogo nie przekonuje, tym bardziej jeżeli nie powiemy mu wprost, co ten klient z tego ma. Także tyle ode mnie w tym temacie, a jeżeli chcesz posłuchać jeszcze o najczęstszych błędach w reklamach na Facebooku, jakie popełniają reklamodawcy, jakie u nich widzimy, to odsyłam Cię w tym momencie do tego filmu, a my widzimy się w następny czwartek.